Dzień dobry, tu Framora, ten Włoch, który kocha Polskę. Mam na imię Francesco, mieszkam w Warszawie od pięciu lat i zawsze słyszę: o, z Włoch do Polski? Dlaczego? Jesteś szalony? Dlaczego się przeprowadziłem? Opowiem Ci w innym filmie. Mógłbym mieszkać wszędzie, ponieważ YouTube to moja praca. Mam inny kanał po włosku, na którym głównie dzielę się moimi podróżami po świecie, a między podróżami moje życie po polsku. Cazzo dico, w Polsce. A między podróżami moim życiem w Polsce. Difficile. Mój włoski kanał YouTube jest numerem jeden, jeśli chodzi o Polskę. Dziś stałem się punktem odniesienia, odniesienia dla Włochów w Polsce. Pokazuję wielu osobom, które jeszcze jej nie znają, jak jest piękna i jak dobrze się tu żyje. Od jakiegoś czasu myślałem o założeniu drugiego kanału po angielsku. Spero di averlo letto bene. Ale ostatecznie zdecydowałem się to zrobić po polsku z kilku powodów. Pierwszy to fakt, że zauważyłem, że wielu Polaków już docenia moje filmy o Polsce. Często pytają mnie o napisy, więc pomyślałem, że warto mówić bezpośrednio do Was. Drugi powód jest taki, że chociaż mieszkam tu od pięciu lat, uczę się polskiego dopiero od niecałego roku. Na początku nie wiedziałem, jak długo tu zostanę, więc nie zaczynałem nauki języka, zwłaszcza że jest to trudne. Bardzo trudne, <laughs> naprawdę bardzo trudne. A prawie wszyscy mówią po angielsku. Dziękuję. Ale pomyślałem, że ten kanał będzie doskonałą motywacją do poprawy, więc przepraszam górę, jeśli nie będę doskonały. Teraz ben, będąc, będąc, Teraz będąc w domu mogę wyglądać całkiem nieźle, bo robię przerwę i czytam, czytam. Ale kiedy będę kręcił film na ulicy, na pewno nie będę tak dobry. Ale obiecuję, że będę się poprawić krok po kroku. Mimo że niektóre filmy mogą wydawać się trochę głupie, chcę, abyście wiedzieli, że mam głęboką wiedzę i szacunek dla polskiej kultury historii. Na moim pierwszym kanale znajdziecie dokumenty autoryzowane o różnych niemieckich obozach koncentracyjnych, filmy z oficjalnymi przewodnikami po miastach, a także ekskluzywny wywiad z jednym z ostatnich ocalałych z Powstania Warszawskiego. Odwiedziłem wszystkie główne miasta Polski oraz mniejsze miejsca, takie jak Białowieża, Zalipie, Hel, Łeba, Giżycko, Mikołajki, Zamość, Kazimierz Dolny, Pieniny, Zagnańsk i tak dalej, i tak dalej. Więc chcę, aby było jasne, że nie jestem po prostu jakimś pierwszym, lepszym głupcem.
Na koniec kilka słów o mnie. Lubię uprawiać sport, oczywiście podróżować, czytać szczególnie książki o rozwoju osobistym i kocham śpiewać. I tak, lubię disco polo. Przyznaję się, w przeciwieństwie do wielu z was, ale moją ulubioną piosenkarką jest Sanah i mam nadzieję, żeby kiedyś z nią zaśpiewać. Jeśli to wszystko was interesuje, zasubskrybujcie i widzimy się w kolejnym filmie. Ciao!
It's never, ever, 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 ever gonna happen.